Siema, odpowiadamy na wasze pytania. Pierwsze pytanie, lubisz moje profilowe? Tak, lubię twoje profilowe, ale fajnie jakbyś dodał tam jakieś akcesoria. Drugie pytanie, kola czy Pepsi? Wolę kolę, bo jest czarna, a zaraz Pepsi też jest czarna, ale ja nie lubię czarnego, dobra, nieważne. Kolejne pytanie, co robiłeś z Ukrainą w pokoju?
On chciał mieć ze mną dzie.
Zamknij się, kurw. I ostatnie pytanie. Jakie są składniki do stworzenia mikstury, która sprawi, że będę rzygał smerfami? Potrzebnie składniki: jeden pomidor, jeden ogórek, żul spod żabki, głowa niebieskiego Rainbow Friendsa i głowa smerfa, pieprz, sól i to fioletowe gówno z maka. Dajemy do miksera szczyptę pieprzu i szczyptę soli, dwa kropelki diego fioletowego gówna z maka i resztę wkładamy. I miksujemy. I pijemy. O kurna, zadziałało, znaczy oczywiście, że zadziałało.